Witamy i za oklaski dziękujemy, chociaż jeszcze chyba nie zasłużyliśmy. Ale witamy bardzo serdecznie, bardzo miło, szanowne panie, szanownych panów. Na dobry początek, tak jest. To może tak na dobry początek mam taką małą propozycję, zanim tutaj jeszcze Ala oficjalnie też wszystkich ze mną przywita. Proponuję jeszcze taki okrzyk. Hip, hip, hurra. Dobrze? Tak jak tradycyjnie kiedyś było. 3, 4, hip, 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 hurra. O, brawo, brawo, super. Jeszcze później można inne okrzyki potrenować, ale to już w ramach tak zwanej dyscypliny dodatkowej. W takim razie teraz po tych okrzykach, oklaskach i przywitaniach witamy bardzo serdecznie, bardzo gorąco na podsumowaniu w zasadzie drugiej edycji programu Senior na Start. Witamy tutaj wspólnie z Alą Synowską. Witamy w imieniu Regionalnej Koalicji na Rzecz Zdrowego Starzenia Się.
Pragniemy serdecznie powitać pana Piotra Fedorowicza, starostę powiatu świdnickiego.
Witamy pana Zygmunta Worsę, wicestarostę powiatu świdnickiego.
Mamy nadzieję, że do nas dojedzie pani Teresa Mazurek, była wójt gminy Świdnica oraz członek zarządu powiatu świdnickiego obecnie. Jest z nami pan Krystian Ulbin, przewodniczący Komisji Zdrowia i Spraw Społecznych Rady Powiatu Świdnickiego.
Witamy pana Tadeusza Szarwaryna, zastępcę wójta gminy Świdnica.
Witamy serdecznie osobę, która Pszewno bardzo dobrze zna, panią Jadwigę Generowicz, sekretarza gminy Świdnica.
Witamy pana Przemysława Sikorę, burmistrza gminy Żarów.
Miasto Świdnica reprezentuje pani Izabela Siekierzyńska, dyrektor Wydziału Polityki Społecznej i Spraw Socjalnych Urzędu Miejskiego w Świdnicy.
Burmistrza miasta Świebodzice reprezentuje pani Agata Koperska, przewodnicząca Komisji Oświaty. Brawo, brawo, widzę, że tutaj fan klub wielki. Brawo. Nie doczytałem więc do końca, żeby wszyscy się dowiedzieli. Przewodnicząca Komisji Oświaty, Wychowania i Kultury Rady Miejskiej w Świebodzicach, kierownik klubów seniora w Świebodzicach.
Witamy serdecznie panią Beatę Galewską, dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Świdnicy.
Witamy panią Darię Kurek, dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Jaskulinie.
Witamy wszystkich członków tak zwanego zespołu roboczego naszej koalicji. Witamy naszych przyjaciół ze stowarzyszeń z powiatu świdnickiego i dzierżoniowskiego. I witamy serdecznie przybyłe media. Jest z nami pani Beata Ziółkowska i pan Mariusz Ordyniec. Witamy.
Żeby nie na koniec, to na początek chciałbym tutaj szczególnie, szczególnie podziękować za przygotowanie tej części najpierw tutaj dokumentacyjnej i zebranie tego wszystkiego całemu Wydziałowi Zdrowia ze Starostwa Powiatowego w Świdnicy. Tutaj szczególnie pani Magdzie i
Kasi.
pani Kasi. Także bardzo dziękuję. No i oczywiście tutaj szefowej też, także pani Alicji. Także bardzo, bardzo dziękuję. Natomiast tutaj lokalnie bardzo serdecznie na początek z wielkim takim hip hip hurra też na koniec. Myślę, że dla Stowarzyszenia Aktywne Pszenno i Koła Gospodyń Wiejskich w Pszennie, które tutaj no, włożyły wiele pracy, ale przede wszystkim serca i tego doświadczymy tutaj dzisiaj, więc uwaga, hip hip! Hip hip! Hip hip! Brawo!
Po takich wiwatach to mogę tylko powiedzieć, że z wielką przyjemnością i radością oznajmiamy, że z powodzeniem zakończyliśmy drugą edycję programu Senior na Start. Dzisiaj chcemy podziękować całej regionalnej koalicji na rzecz zdrowego starzenia się za zaangażowanie. To wielka rzecz, że możemy wspólnie działać dla seniorów i na rzecz seniorów. W szczególny sposób chciałabym podziękować w imieniu całej koalicji panu staroście Piotrowi Fedorowiczowi, całemu zarządowi i Radzie Powiatu Świdnickiego oraz panu wójtowi Bartłomiejowi Struzikowi, panu zastępcy i całemu urzędowi gminy i Radzie Gminy Świdnica za to, że możemy dzisiaj tę uroczystość obchodzić, za wsparcie finansowe i organizacyjne, no i za objęcie patronatu przez pana starostę i pana wójta. Gdyby nie te osoby i te urzędy, dzisiejsza uroczystość by się nie odbyła. Także hip hip, hurra!
Hip hip!
Hurra!
Hip hip!
Hurra! Hurra! Hurra!
Moi drodzy, koalicjanci przygotowali dla seniorów naszego subregionu bardzo przebogaty harmonogram różnych wydarzeń, imprez. Było ich aż blisko 80. I seniorzy, którzy udział wzięli w programie, wykazali się naprawdę dużą determinacją, ale też dużym duchem walki, rywalizacji, uczestnicząc w różnych wydarzeniach kulturalnych, oświatowych, sportowych, rekreacyjnych. Na sali są fotografie, na których zostały uwiecznione aktywności naszych seniorów. To jest tylko mały wycinek tak naprawdę z ich aktywności. Można je podziwiać, rozpoznać siebie na tych zdjęciach albo też nabrać do takiego postanowienia, że w przyszłości my sami weźmiemy udział w tym programie. Patrząc na te zdjęcia też wiemy, że nasze działanie ma sens, że warto pobudzać do aktywności i ciągłego rozwoju. Cieszy nas również to, że wśród naszych seniorów są tacy seniorzy, którzy tak zwani motywatorzy, którzy motywują innych do wyjścia z domu, do wyjścia z kręgu samotności, z tych czterech ścian i wiedzą, jak do nich dotrzeć. Dzisiaj również będziemy ich nagradzać. I myślę, że świętej pamięci Krysia Lasek, która jest inicjatorką nie tylko regionalnej koalicji, ale również tego programu, że nas motywowała do tego, żeby ten program powstał i że potrafimy go realizować. Myślę, że Krysia jest dzisiaj z nami, jest nas bardzo dumna i cieszy się z tych osiągnięć. A teraz, moi drodzy, przejdziemy do chyba najciekawszego momentu, czyli wręczenia wyróżnień i nagród. Ale zanim to nastąpi, to myślę, że nasi patronowie zabiorą głos i od razu już będą wywołani do wręczenia tych nagród. Nie będziecie musieli dwa razy wychodzić spoza stołu. Może najpierw poprosimy pana wójta Tadeusza Szarwaryna jako gospodarza tej ziemi o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim serdeczne pozdrowienia przekazuję od wójta gminy Świdnica, pana Bartłomieja Strozika. Dzisiaj jest dzień przyjęć interesantów, dlatego te drzwi są wiecznie zamknięte u pana wójta, chociaż powiedział, że jeżeli tylko będzie miał chwilę, to na pewno do nas jeszcze postara się dotrzeć. Drodzy Państwo, senior na start. Tutaj gdybyśmy rozczłonowali ten tytuł, to tak, senior kim jest? Niektórzy twierdzą, że światowe organizacje, że poziom młodości zaczyna być przesuwany w górę. To znaczy, że kiedyś młodość kończyła się w wieku 35 lat, a tak patrząc na was i na te zdjęcia i na to wszystko, co Państwo czynicie, to znaczy, że młodość w was jeszcze jest. Ja ulubione mam takie jedno powiedzenie, sentencję Wiktora Hugo. Pozwólcie, że przytoczę i za chwilę wyjaśnię.
Prawdziwie żyją jedynie ci, którzy walczą, których myślą i sercem rządzi cel powzięty z góry, którzy wspinają się na szczyt przeznaczenia, mając wciąż przed oczami, jak wieczne światełko, jakiś święty trud albo miłość wielką. I teraz wyjaśniam. Tutaj Ala przed chwilą mówiła o tym, że też w tych różnych działaniach żeście między sobą konkurowali, walczyli, nawet tu takie słowo poszło. Oczywiście to jest taka zdrowa walka, zdrowa rywalizacja. Kiedyś podeszli do mnie uczniowie, dwóch takich małych czwartoklasistów się pytają, proszę pana, ile ma pan lat? Ja mówię, no to zgadujcie. Jeden mówi, o, chyba z 40, a drugi na to, co ty, on jeszcze nie jest taki stary. Wtedy przyszło im do głowy takie coś, że rzeczywiście ja oglądając 40-latka, kiedy miałem lat 12, myślałem, ale ten człowiek jest stary już, tak? Poziomy dzisiaj się zmieniają. Dzisiaj zdrowiej się odżywiamy. Dzisiaj mamy ruch. Właśnie przez te wszystkie osoby, które też poświęcają swój czas, zaangażowanie, abyście mogli też Państwo uczestniczyć właśnie, wyciągając Was z domu, pozbywając Was tej samotności gdzieś tam. Zresztą Senior Wigor to też piękna instytucja, do której uczęszcza moja kochana teściowa, kochana podkreślam. Naprawdę. Ona nie ma czasu na nic. Ona ma nawet problem, żeby nas odwiedzić, czyli swojego kochanego zięcia i swoją córkę, ale ja widzę, jak ona rozkwita. I to jest właśnie miłość wielka, to jest ciąg dalszy tej sentencji. Miłość wielka do czego? Do ludzi, do świata, do zainteresowania, do budowania wciąż budowania swojej osobowości. Bo tak naprawdę starości nie ma. Ja znam swoich przyjaciół, bardzo młodszych ode mnie i mogę powiedzieć o nich, że to oni są seniorami, którzy nic nie robią, albo nie chcą, albo im się po prostu nie chce. A wy dzięki temu jesteście cały czas piękni i młodzi. Duchem, sercem, umysłem i wszystkim, co potraficie. Kochani, wielkie gratulacje i dziękuję za to zaproszenie.
Tadeusz mówił, że od 40 się jest starym, tak? Że... <laughs> Moja ta młodsza córa powiedziała, mamo, ty już w przyszłym roku będziesz stara, bo już miała 50 lat, także już się przygotowywuje na start. Teraz prosimy o zabranie głosu pana Piotra Fedorowicza, starostę świdnickiego.
Moi drodzy, chyba ciężko będzie konkurencję zrobić panu wójtowi w kontekście długości i takiej piękności i krasomówczości, jeśli chodzi o te wystąpienie. Ja najpierw tylko powiem jedną rzecz, że czuję się trochę onieśmielony tymi pochwałami, chyba niezasłużonymi, także wybaczcie Państwo, ale podnosi mnie na duchu wasza tak liczna obecność zawsze, kiedykolwiek uczestniczymy w imprezach, które albo organizujecie, albo w których bierzecie swój aktywny udział i to bardzo mnie cieszy. Troszeczkę w ostatnim czasie, może nie tak totalnie, ale próbujemy przewartościowywać nasze priorytety, bo zawsze, zawsze nam mówiono, że w samorządach oczywiście wy macie szkolnictwo, więc trzeba stawiać na młodzież, to młodzież aktywizować jest coraz trudniej. Natomiast z wami nie ma żadnego problemu. Dzisiaj jest zaproszenie dla 120 osób, jest 120 osób i to cieszy, że zawsze jesteście mobilni, zdyscyplinowani, no i aktywni. Ja nie chcąc poprawiać moich przedmówców, ale mam taką uwagę do ewentualnych późniejszych zapowiedzi. Jak mówimy o tym, że jakby jesteśmy na podsumowaniu kolejnej edycji programu Senior na Start, żeby później o tym organizatorze, o tej koalicji mówić na przykład tylko koalicja i tego zdrowego starzenia nie potrzeba, bo ja nie widzę tutaj, żeby tutaj był ktoś stary. To Zygmunt mi się tu przypomina, choć to powiem to, bo to jest taka anegdotka słynna, kiedy to jeden z najsłynniejszych raperów na świecie, 50 Cent, to nie wiem, czy Państwo znacie, ja nie znam kompletnie, to może moje dzieci znają, ale Zygmunt mi o tym powiedział, że ktoś taki jest, sprawdziłem faktycznie, jeden z najbardziej wziętych raperów na świecie. Kiedyś na swoim profilu facebookowym udostępnił zdjęcie Zygmunta, kiedy on ze swoim podopiecznym, tym 104-letnim lekkoatletą, gdzieś tam stali na bieżni, no i ten raper opatrzył to takim swoim komentarzem. On ma tyle lat? No to przecież ten, co stoi obok, to wygląda starzej od niego. Nie? Ale to tylko do jednej osoby starzejącej się nawiązałem. Słuchajcie, jeszcze raz ogromne, ogromne podziękowania, gratulacje dla wszystkich uczestników i trwajcie tak dalej. Przepraszam, musiałem.
Szanowni Państwo, jeszcze tylko takie przypomnienie tego, co się za chwilę wydarzy, bo za chwilę będą wręczane nagrody, <clears throat> a później będzie wspólne zdjęcie, później będzie występ seniorów Klubu Seniora ze Świebodzic, tak zwanym znanym Jeziorem Łabędzim, a później będzie występ zespołu Ale Babki z Witoszowa Dolnego i z kapelą Zdzicha Razem Wzięty, a potem będzie część poczęstunkowa, chociaż tu się niektórzy cały czas już częstują, bo tak wspaniale to się spisało stowarzyszenie i koło gospodyń, że my tutaj cały czas już możemy korzystać, więc nie wiem, czym nas jeszcze będą rozpieszczać w tym zakresie kulinarnym. Ale póki co teraz czas na wyróżnienia i nagrody.
Tak, zaczynamy od wyróżnień. Jest pani Magda, która będzie podawała te upominki. Zaczynamy. Tak, jeszcze prosimy panią z Fundacji Via Salutis do wręczenia też tych serduszek, które własnoręcznie żeście wykonały. To od razu będziemy wręczać każdej osobie wyróżnionej i nagrodzonej.
Myślę, że też tutaj warto, ponieważ panie z Fundacji Via Salutis, oczywiście panie, które są młode duchem i sercem, dla nich hip hip, hip hip, hip hip.
Bardzo nas cieszy to, że całymi małżeństwami Państwo bierzecie udział w tym programie. Będę wnikać dlaczego, ale <laughs> zapraszamy tutaj po odbiór wyróżnień. Pani Leonarda Kozak i pan Roman Kozak. Zapraszamy. I jeszcze mamy taką prośbę, żebyście Państwo zostali tutaj obok sceny, bo będziemy później robić wspólne zdjęcia. Prosimy Państwa jeszcze tutaj, tak, dlatego że później będzie na koniec wspólne zdjęcie i będzie nam łatwiej je wykonać. Zapraszamy Państwa Grochowskich, Pani Małgorzata i pan Grzegorz. Teraz Państwo Chmielewscy, pani Małgorzata i pan Adam.
Statystycznie panie mają więcej półkul niż panowie w małżeństwie. Zapraszamy państwa Kamińskich, pani Grażyna i pan Zbigniew. I przygotowują się państwo Łopaccy, pani Helena i pan Tadeusz.
Teraz już taka grupa indywidualna po tych małżeństwach. Pani Elżbieta Rugula, prosimy bardzo. Pani Wioletta Jakubik, proszę bardzo. Pani Aleksandra Zając. Pani Elżbieta Szydełko.
Problem? Dobrze.
Dobrze. Już dobrnęliśmy do pewnego etapu, czyli pani Wioletta Jakubik jest, może pani Wioletta? Nie ma. Pani Aleksandra Zając? Pani Elżbieta Szydełko? Jest, dobra. Czyli idziemy dalej. Pani Halina Łabęcka. Brawo. Pani Regina Bernacka. A jest pani Regina. Pani Grażyna Przyborowska. Pani Jadwiga Kropielnicka. Nie ma. To pani Bożena Hołowniak.
Pani Lidia Przepiórska. Pani Maria Dudka. Pani Teresa Pawlak. Pani Teresa Zawada.
Pani Anna Suska. Jest pani Ania? Aha. Pani Edyta Chojnacka. Pani Zofia Łuczywek. Pani Grażyna Grzelak. Pani Celina Bazińska. Pani Zofia Szymanek. Pani Maria Janiszewska. Pani Janina Chuć.
Szanowni Państwo, teraz szczególne nagrody dla motywatorów, czyli dla tych, którzy potrafili wykrzesać energię do tego, żeby wyjść z domu wśród innych. Dlatego też zachęcamy wszystkich Państwa, żebyście w następnej edycji tutaj wszyscy byli tymi motywatorami, bo to jest szczególna misja, szczególna wartość dla Was i dlatego chcielibyśmy szczególnie tutaj nagrodzić trzy osoby. Pan Wiesław Łabęcki, pani Lidia Przepiórska Pani Lidia Przepiórska i pan Wiesław Filipiak. Oj, przepraszam, Wiesława, przepraszam, przepraszam bardzo.
Teraz napięcie rośnie jeszcze bardziej. Przechodzimy do nagród. Najpierw kategoria, no i tak można powiedzieć, młodszych seniorów, czyli od 60 do 74 lat. I zaczynamy od trzeciego miejsca. Pani Wiesława Filipiak, 69 punktów. Brawo! Pani Wiesława jest z Fundacji Via Salutis w Wałbrzychu. Drugie miejsce, pani Halina Repiczewa, 156 punktów. Uniwersytet Trzeciego Wieku Świdnica. Pierwsze miejsce, prawdziwa rekordzistka, pani Janina Dubrownik, 170 punktów. Klub Senior Plus Świebodzice.
Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. I teraz ci, przed którymi też szczególnie powinniśmy pochylić czoła, bo to ci najmłodsi seniorzy, najbardziej pełni energii, najbardziej pełni ducha, 75 plus. Chylimy czoła tutaj, ex aequo trzecie miejsce, bo była równa liczba punktów. Pani Bożena Chrapak i pani Maria Robaszkiewicz. Prosimy bardzo. Senior Plus Świdnica i Senior Plus Świebodzice. Więc brawo, gratulujemy tutaj szanownym paniom.
Zapraszamy tutaj do nas.
Zapraszamy. Drugie miejsce również ex aequo. Tyle samo punktów zdobyła pani Janina Kołodziej i pani Bolesława Przybysz. Gratulujemy.
Ja zapraszam panią Janinę. Serdeczne gratulacje.
I pierwsze miejsce zajmuje pani Irena Krzysztofik, 106 punktów. Pani Irenka jest z Sudetu Świdnica. Brawo dla pani Irenki i dla wszystkich zwycięzców i wyróżnionych. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip!
Teraz prosimy wszystkich na scenie do tego, żeby zapozowali do wspólnego zdjęcia.